Autopromocja.
Jak zdrowie? Dobrze, dziękuję. Tak odpowie większość z nas. Ale nie Ewa Podolska. Ta dziennikarka medyczna o zdrowiu może długo i ciekawie.
Owe zupy i tomaty to bywają lepsze dla zdrowia niż surowe pomidory.
Szlachetne zdrowie w Radiu Pogoda. Zawsze o 12:30.
Autopromocja. Reklama.
Teraz w Euro dwie raty gratis na premierowe smartfony Samsung Galaxy Z Fold 3 za 7746. Taniej o 553 zł. RRSO 0%. Szczegóły w sklepach Euro i na euro.com.pl.
Odkryj nową stronę mocy i wybierz elektryczny samochód od Volkswagena w salonie Centrum Wrocław. Poznaj w 100% elektryczne modele marki Volkswagen. Przyjdź na jazdy testowe nowym SUV-em ID.4 oraz miejskim ID.3. Poczuj komfort cichej, bezemisyjnej jazdy autami nowej generacji. Poznaj elektryzujące osiągi, nowoczesny design i oszczędność codziennej eksploatacji. Przetestuj je już dziś. Przyjdź na jazdę testową i poczuj tę moc. Volkswagen Centrum Wrocław, Aleja Brücknera 54, www.centrumwrocław.pl.
To jest kot Felix. Lubi ciepło i bezpieczeństwo. Gra fair, bo to dla niego ważne. Bądź jak Felix. Dołącz do nas. Jeśli chcesz pracować na stanowisku operatora maszyn w nowoczesnej fabryce, zapraszamy do Nestle Purina. Jesteśmy tuż za Bielanami, w Nowej Wsi Wrocławskiej. Wspólnie zadbamy o Twoją przyszłość i pełną miskę kota Feliksa przez cały rok. Dołącz do rodziny Nestle. Czekamy na Ciebie.
Została ostatnia reklama.
Pani magister, przyjaciółki powiedziały mi o skutecznym produkcie na chrapanie. Mam gdzieś zapisaną nazwę i już szukam.
Na pewno chodziło o wyrób medyczny Desnoran. Desnoran działa do 8 godzin, a co najważniejsze, to jedyny produkt o takim składzie, który posiada badania kliniczne dokumentujące jego skuteczność.
Tak, ma pani rację. Chodziło o Desnoran. Przyjaciółka mówiła, że jej mąż chrapał niemal przez całą noc, a teraz zupełnie nie ma z tym problemu.
Ja też polecam Desnoran, bo pacjenci regularnie po niego wracają.
Desnoran. Skuteczne rozwiązanie na chrapanie.
Reklama.
Mamy czwartkowe przedpołudnie, Bill Haley już za chwilę, będzie też Violetta Villas, a teraz czas na wiadomości.
Wiadomości z Wrocławia.
Michał Waszkiewicz, zapraszam. Prokuratura Okręgowa w Świdnicy prowadzi postępowanie.